Musisz mi pomóc.
Co?
Musisz mi tu pomóc. Bo kot, kot na mnie leży.
Sam sobie tak tego kota ułożyłeś?
Ja myślałem, że ona stąd pójdzie, ale jednak została.
Bo jak ją tutaj pod o tutaj się, tutaj się tak koło takiej się robi, to jej się podoba, prawda? To jest jedyne, co ci się podoba chyba w dotykaniu. O Boże, jak ty jesteś ładna.
Miły kociaczek.
Taki się ładny trafił, kochany. Dzikusio. Widzisz, jak ty masz tu dobrze. Przytulają, głaszczą, karmią. Wpuszczają, wypuszczają. Na życzenie. Na żądanie w sumie.
A tak, jak już jesteśmy przy kotach, to co byś powiedziała, jakbyśmy w tym roku poszli na pasterkę wszyscy?
A czemu jak to jesteśmy przy kotach, nie?
No żartuję, no.
<laughs> Nie wiem. Zobaczymy. Wszyscy to nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Może. Zobaczymy, w jakiej formie dzieciaki będą.
No, czy oni nie kipną, nie?
Mhm.
A mogą kipnąć, coś mi się wydaje.
Zazwyczaj ten dzień jest taki, wiesz,
No, intensywny i...
intensywny bardzo. My zresztą wcześniej zaczynamy Wigilię. No więc o godzinie tam dwudziestej drugiej to już jest game over najczęściej.
Hmm.
No patrz, co tu się dzieje.
No też się dziwię właśnie.
To ty tak umiesz? Poważka?
Ci, ci, ci.
Braciszek cię nauczył chyba, co? <laughs>
Jeszcze by chciała, żebym złożył, wiesz, nogi, jak do zdjęcia.
Jak to zdjęcie? O, ale jest kochany zwierzątko. Matyśka zaraz wróci.
Mhm.
To sobie z nią skoczę do sklepu. Dzisiaj sajgonki spróbuję zrobić, bo mam ten papier już tam długo leży.
A to jaja.
Ale nie chcę ich robić normalnie w tłuszczu. Tak mi się średnio uśmiecha to smażenie.
No, po takim wczorajszym dniu to
Spróbuję je zrobić w piekarniku. Zobaczymy, czy to wyjdzie coś z tego.
na pewno wyjdzie. I do sajgonków sałatka z kiszonych buraków.
Sajgonką. Może być.
To muszę je czymś tam yy, jakby no
<laughs> Wypełnić chyba jeszcze tą sałatkę.
wypełnić, tak, bo inaczej to może się skończyć
To co? <laughs>
dodatkowym odbiorem. <laughs>
Zobacz, kochanego kota, no. Tak to dawno nie leżało.
No teraz ją tak tutaj przytrzymałem, przekonałem, że wszystko ok.
Mhm.
I pierwszy raz tak zostało.
Mhm.
Może być, nie?
Tu jej się tak jakby zżółkł jej ten nosek.
Ona ma takie w ogóle brązowe plamki gdzieniegdzie.
No, teraz na ekranie telefonu widzę to mocniej widać niż tego w rzeczywistości.
Tu ma też taką plamkę gdzieś.
Mhm. Tu tak, między nogami, nie?
Mhm.
A dobrze, wiem, wiem, nie ruszę.
<laughs> No musisz uważać, bo spadnie.
Mhm.
No, a później jak załatwimy to z Matyldą, to skoczymy po kilos.
Na jutro pelet przyjeżdżam.
To dobrze.
No.
Przyda się.
Oczywiście w ostatniej chwili.
Kiedy było inaczej?
Słucham?
<laughs> Kiedy było inaczej? Raz się chyba zdarzyło, że kupowałeś jakoś...
No. Że jeszcze coś było.
Nie, że tak jakoś wcześniej kupowałeś. Tak mi się coś kojarzy, a może coś mylę.
No, może raz.
Hmm.
Ale tak. No, raz. W porywach raz.
Mhm. No zobacz sobie. Tak mam cię trzymać teraz? Pogrzało cię?
No dobrze, że to utrwalam, bo ciekawe, czy to się jeszcze zdarzy. Ale mięciutka jest.
Mhm. Chyba za dużo cię dotykamy, tak? No i mruczysz. No jest dobrze.
No, to trzeba by teraz jej trzymać tą głowę, tak?
Ja nie będę tak <laughs> siedzieć, ja nie będę tak we dwoje siedzieć.
No, chyba nas porąbało już do końca.
Nie no, puszczam. Patrz. No orientuj się.
Paweł, no ale...
<laughs>
Mhm. Ojej.
Teraz tak? Nie. A nie. Ale. Straciła cierpliwość. No ile można?
A weźcie wszyscy.
Idzie się najeść. Albo zaraz będziesz szukać kita, żeby...
Nie, słyszy tamtego, już widzisz?
No nie słyszę, bo tamten to śpi. Ojej. Oczywiście.
Które ja to śniadanie jadłem?
Niedawno.
Bo już się chyba głodny robię.
No tak, chciałam, żeby się
No, chorwacka szynka wchodzi.
Wiesz, smaki dzieciństwa.
A no tak, racja. Faktycznie, no. Od nas nawet miała wtedy takie rzeczy. Od nas to nawet czewapy dostawała, no.
Trzeba dostała.
Ale dzieciaki jej tam też serwowały.
Mhm.
Różne rzeczy. Patrz, zeżarła to.
Co miała zjeść?
Może jej trzeba przywozić po prostu, wiesz? Coś z rodzinnych stron zawsze.
Trzeba ci chorwackie jedzonko przywozić.
Weźmiecie mi tą szynkę.
To.
Jakbyście byli na Kyrku.
Pozdrówcie ciotkę ode mnie.
I powiedzcie, że żadnych pieniędzy nie wysyłam. Całuję was ciotka.
Ciule.
<laughs> Całuję was ciula. Nie można zjeść w misce oczywiście, tylko trzeba sobie wyjąć, wiadomo. Bo inaczej by było normalnie.
Za czysto by było.
Za czysto. Tak jest.
Tak jest.
Bago. No, kurde. <laughs>
Dobra, ja to się powoli muszę już mentalnie zbierać.
Dobra.
No ten rosół. Się napić go trochę, bo mi jakoś smakuje.
Ja to może bym Władziolusia wziął na modele, tylko idę je chyba podpiąć najpierw. Chyba że po podwórku pojeździmy, będzie szybciej. A, no tak, to zaraz się zrobi ciemno, przecież od piętnastej już się robi tak słabało, nie?
Tak. Tak.
Sobie taki napój robisz?
Tak.
Tak. Znasz inne słowa?
Chociaż łyczka.
Dobrze. No dzisiaj coś mają? Jakieś tam rozwożenie? Nie, chyba nie.
Nie. Nic nie mają. Co dzisiaj jest? Czwartek.
Mhm.
I dobrze.
Dzisiaj chyba startuję, a może w weekend, nie wiem. Jarmark bożonarodzeniowy w, w Zakopanem.
A gdzie tam jest jarmark?
No tam na Placu Niepodległości.
A, no tak.
Przy Trattorii. No też moglibyśmy pojechać, nie? Jak już jest.
Nie, no nie, nie róbmy się znowu, wiesz, gonitwy jakiejś takiej.
Co? No nie, nie, no przecież w ten weekend już mamy Warszawę, tak? Zaplanowaną.
A przyszły to ja już będę skupiona na świętach w domu. Także wiesz.
W przyszły?
Tak.
No przecież dwa tygodnie są do świąt.
No to przyszły weekend to jest już ten, tuż przed świętami. To będę chciała coś jeszcze może posprzątać. To będzie dwudziesty w sobotę następny. Nie, nie lubię tak na ostatnią chwilę przed świętami gdzieś się jeszcze włóczyć.
No ale wypadałoby pojechać, wiesz o tym, nie?
No to jakoś w tygodniu może trzeba to zorganizować. To jakoś w tygodniu może trzeba to zorganizować, tak na szybko, bez dzieciaków.
Słucham? No raczej z dzieciakami myślałem, no.
Nie.
Nie.
Ja się nie piszę na to już przed świętami. Teraz to zrobimy świąteczny, wiesz, wyjazdowy weekend. I to myślę będzie wystarczająco.
No.
No nie?
No tak.
Chcesz rosołu?
Nie. Nie chcę. Wow, wow, wow. Dobra. Do roboty.